Panie trenerze, no i tak, mógł pan osłabić drużynę i mogła przegrać, a stało się inaczej. Jest pan chyba dumny. Widziałem ten, jak pan wyszedł do sędziów i cieszył się na końcu z tego, że się jednak udało, prawda?
Nie, nie cieszyłem się do sędziów, tylko do kibiców. To po pierwsze, po drugie, jakby pan chciał pogratulować, to dziękuję. Widzę, że nie.
Tak chciałem.
A po trzecie, nie chcę rozmawiać o sędziach, to jest inny, oddzielny temat. Ja myślę, że ktoś się wreszcie za to weźmie, bo na tym skończę.
No dobrze, to zapytamy o ten horror, o to. Chyba pan w szatni powiedział zawodnikom, że im gratuluję tych ostatnich minut, tak? Tej heroicznej walki. Czy coś innego było w szatni?
Czy wie pan co, no, graliśmy przez 60 minut i ta walka była przez 60 minut, raz się nam udawało lepiej, raz gorzej. Gdzieś tam mamy swoje problemy i wiedzieliśmy, że to będzie bardzo ciężki mecz. Wiedzieliśmy, że Zagłębie szuka punktów i musi gdzieś te punkty o nie walczyć i wiedzieliśmy, że tutaj jeszcze przyjechali w pełnym składzie. I no, wiedzieliśmy, że się musimy bardzo mocno postawić. Fajnie to wyglądało w pierwszej połowie, w drugiej połowie gdzieś tam urazy Przemka, urazy Denisa gdzieś tam nas wybijały z rytmu. Wyglądało to tak, jak wyglądało, ale ja mówię, myślę, że wszyscy tu jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że w meczach Stali Mielec jest bardzo wyrównany poziom i my nie mamy drużyny, żeby tutaj odjeżdżać i wygrywać, nie wiem, ilomaś tam kilku czy kilkunastoma bramkami. My będziemy walczyć w każdym meczu, raz się uda, raz się nie uda. Cieszę się, że dzisiaj się udało po naprawdę bardzo dużej i dobrej walce i myślę, że kibice są zadowoleni. Mamy kolejne 3 punkty, nie jeden, nie dwa, trzy i z tego się trzeba cieszyć.
Cieszymy się oczywiście z wygranej, bo zwycięstwo jedną bramką, ale jest. A jeżeli chodzi o kontuzję, jeżeli chodzi o to, co dalej, bo chyba tych urazów liczba rośnie niestety.
No tak, no niestety jest to trzeci miesiąc, wchodzimy w trzeci miesiąc i piłka ręczna ma to do siebie, że te urazy są i na szczęście może nie są to jakieś poważne, oprócz Olka, urazy, no ale są, które wykluczają niektórych zawodników z meczu. Ale tu nie ma co płakać, tak jak mówię, to są wszyscy piłkarze ręczni, oni tutaj nie są, nie po to przyszli, podpisali kontrakty w Mielcu, żeby płakać. Szczególnie przy mnie nikt nie będzie na pewno płakał i tutaj się rozczulał nad sobą, każdy ma wyjść na boisko i tyle, ile może grać na 100%.
Mówił pan, że kiedy przyjdzie grać z tymi tuzami naszej ligi, no to trzeba nazbierać trochę punktów. Czy jest pan zadowolony z tej zbiórki do tej pory?
Nie no, nie chcę na razie podsumowywać takich rzeczy, nie chcę o takich rzeczach mówić, bo tu widzę, że już jesteśmy przekreśleni w tych trzech najbliższych meczach, a ja wcale tak nie uważam. Myślę, że powalczymy na pewno w jednym meczu o punkty i zobaczymy, jak to się dalej potoczy.
Dzięki wielkie. Tyle
Dziękuję.
Czy może nas trener spróbować wyedukować podwójna kara Adama Wąsowskiego i kara dla trenera za co to?
ode mnie.
Czy ktoś wie?
Myślę, że to nie jest pytanie do mnie. Jak mówię, nie chcę się wypowiadać na temat pracy sędziów, jest od tego ktoś inny. Nie chcę o tym w ogóle mówić.
Okej, dzięki.
Krystian, jak byś opisał to dzisiejsze spotkanie, bo było takie szalone trochę.
No, bardzo, bardzo ciężkie dla nas spotkanie. Tutaj Zagłębie walczyło o pierwsze punkty w lidze i wiedzieliśmy, że to będzie bardzo ciężki dla nas mecz, tym bardziej, że mamy teraz trochę problem z kontuzjami i nie wygląda to u nas za dobrze kadrowo, ale każdy dał z siebie 100%, wygraliśmy to jedną bramką i to jest dla nas najważniejsze. Mamy kolejne 3 punkty i teraz 3 ciężkie mecze nas czekają.
No to opisz te ostatnie 2 minuty, bo podwójne wykluczenie, gracie w osłabieniu, prowadzicie, dajecie radę, wyrywacie im piłki.
No, szczerze powiedziawszy, z mojej perspektywy to nie wiem, co się tam działo. Tam Adam chyba 4 minuty dostał w sumie, gdzieś tam może niepotrzebnie troszkę. Gdzieś tam jakaś kara była na czasie, to kompletnie <laughs> nie wiem, co tam się wydarzyło, ale najważniejsze jest dla nas to, że wygraliśmy i nie wpłynęły te kary na końcowy wynik.
No a do tego wyniku, do tego zwycięstwa ty się mocno przyczyniłeś, zostałeś najlepszym zawodnikiem spotkania. Parę tych obron, szczególnie w pierwszej części, ale i w drugiej, było takich, można powiedzieć, palce lizać.
Bardzo się cieszę, bo ciągle mocno trenuję, żeby ten swój poziom podnosić i fajnie, że dzisiaj się udało, ale to też duża zasługa obrony w pierwszej połowie. Wydaje mi się, że bardzo dobrze graliśmy w obronie. Gdzieś tam ja miałem trochę ułatwione zadanie. Ta druga połowa była, że tak powiem, lepsza w wykonaniu Zagłębia w ataku, ale ważne, że gdzieś tam udało się odbić jakieś kluczowe piłki i ten wynik końcowy jest dla nas.
Chyba taka wygrana buduje. Wprawdzie to ostatnia drużyna w tabeli, no ale jednak w osłabieniu, z kontuzjami radzicie sobie. Widać było po radości trenera, który aż był zdziwiony, że tak to się skończyło.
No na pewno, no, dla nas 3 punkty są na wagę złota, a chyba najgorzej jest grać z taką drużyną, która jeszcze nie zdobyła punktów i walczy o życie tak naprawdę, bo to już chyba, nie wiem, 8., 9. mecz bez wygranej, więc oni mają nóż na gardle w każdym meczu i oni przyjeżdżają i oddają tutaj 100% serducho zaangażowania, ale dzisiaj nie dali rady i z tego się cieszymy.
Czyli tak jak w handballu polskim, spokojnie jedną bramką.
<laughs> Można tak powiedzieć.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Dzisiaj można powiedzieć heroiczny pojedynek i byliście bardzo blisko od tych pierwszych punktów.
No jesteśmy czwarty raz już bardzo blisko na wyjeździe, jedną bramką przegramy czwarty mecz. Więc nas to nie cieszy tak naprawdę. No myślę tak na gorąco, takiej szybkiej ocenie to na pewno to, że nie wykorzystaliśmy przewagi 4-minutowej. No więc ja nie wiem, czy przegraliśmy, czy był remis w tym momencie.
Nie wykorzystaliśmy kilku sytuacji stuprocentowych, jakby na pół je przeciąć, to wystarczyło dwie bramki dorzucić, to chyba 7 czy 6 sytuacji stuprocentowych. Nie zrobiliśmy tego. Ta sytuacja się powtarza w tym sezonie. Zawodnicy próbują nad tym pracować, no pracują, ale widocznie za mało jeszcze, trzeba jeszcze więcej pracować. No i było blisko, ale to mówię, czwarty mecz było blisko, punktów nie ma, nie? Także
To proszę powiedzieć, co pan powiedział zespołowi po takiej kolejnej porażce, co można powiedzieć?
<clears throat> znaczy się, no, na pewno nie powiem wszystkiego tutaj do kamer. Robiliśmy też dobre rzeczy. Dzisiaj byliśmy zespołem. Dzisiaj byliśmy zespołem, nie zawsze w tych meczach do tej pory byliśmy zespołem. Dzisiaj żyła ławka, żył zespół, chcieliśmy wygrać bardzo. Pewno walczyliśmy też. Wynik wskazuje na to, że to nie jest powyżej 30 bramek, jest do 30 bramek, więc walczyliśmy też na pewno. No fakt jest też taki, że kilku zawodników wróciło po kilku tygodniach po chorobach czy po urazach, więc to też jakiś wpływ ma na pewno na ich dynamikę gry, na wydolność i tak dalej, więc trzeba było tutaj składem rotować. Natomiast to, co robiliśmy źle, no to nie wykorzystaliśmy właśnie z przewagi czterominutowej. No i sytuacji stuprocentowych, to powiedziałem, a cała reszta, no to już zawodnicy są też odpowiedzialni. Muszą też razem ze sztabem brać na siebie odpowiedzialność za wyniki, które są.
No to jeszcze jedna drobna rzecz. Chciałbym, żeby pan powiedział dwa zdania o mieleckiej Stali, która spisuje się chyba lepiej niż wszyscy przewidywali.
Znaczy się tu, ja uważam, że poza Kielcami i Płockiem, czy Płockiem i Kielcami nie ma tutaj kolejności dla mnie żadnej ważnej. Są wszystkie drużyny, które z każdą może wygrać i przegrać. Jeżeli chodzi o Mielec w tym sezonie, nie powiem, że akurat bym wiedział to, że tyle punktów zdobędą, 16 teraz mają. Natomiast no, to jest zespół, który pracuje, mają szkoleniowca, który z nimi pracuje. To nie jest tak, że to są chłopcy ze zbieranki gdzieś, nie wiem, z piątych lig. To są zawodnicy, którzy grali, kilku z nich nie znaliśmy wcześniej, bo nie grali w Polsce. Trener to wszystko poukładał, walczą, na pewno nie można zabrać walki. Może błędy się zdarzają, tak jak w każdym zespole, nie można walki zabrać. I biorąc pod uwagę ten piękny obiekt, na którym pierwszy raz jestem, plus to, że chcą walczyć, no są punkty. Także gratulacje dla zespołu, my musimy dalej pracować.